Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić ustawienia snu w kamerze Xiaomi Smart Camera C trzysta. Aby ustawić harmonogram snu, kliknij menu, następnie ustawienia kamery, ustawienia snu. A teraz możesz włączyć tryb uśpienia, by kamera uśnie i przestanie nagrywać, aż go wyłączysz. Lub możesz kliknąć na Zaplanuj czas snu. Następnie możesz ustawić czas harmonogramu, na przykład następnie, powtórz, na przykład raz dziennie lub niestandardowo. Ustawię to na niestandardowe, więc będzie się powtarzać. Każdy dzień roboczy. Dobrze. A teraz włącz tryb uśpienia. Powiedzmy, że tryb uśpienia na przykład zaczyna się o oito trinta e cinco, eight thirty-five po południu, a koniec trybu uśpienia ustawię go na sześć czterdzieści pięć. Jestem... A teraz zatwierdźmy to. I nie zamierzam ustawiać tego na weekend, więc będzie działać cały czas. Dobrze, a teraz po prostu przejdzie w stan uśpienia w tym określony czas. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia.